Photoshop.
Czy wiesz, że najwyższą górą w Układzie Słonecznym jest znajdujący się na Marsie Olympus Mons i wysokość to 21 287 metrów nad poziomem odniesienia? Góra ta zajmuje ponadto ogromną powierzchnię równą całej powierzchni Włoch, czyli około 300 tysięcy kilometrów kwadratowych. Czy wiesz, że w trakcie II wojny światowej po stronie niemieckiej walczyło kilkuset angielskich ochotników zorganizowanych w tzw. Wolny Korpus Brytyjski? Po wojnie członkowie tej jednostki byli skazywani na zdradę przez brytyjskie sądy na karę pozbawienia wolności, a jeden z założycieli John Emery nawet na karę śmierci. Czy wiesz, że pochodząca z RPA Desiree Wilson jest jedną z zaledwie 5 kobiet, które brały udział w zmaganiach Formuły 1 i jedyną kobietą w historii, która wygrała wyścig F1? Czy wiesz, że pierwszym czołgiem w historii był brytyjski Little Willie? Pojazd ten powstał w 1915 roku, miał w zależności od wersji od 6 do 8 metrów długości i ważył około 17 ton. Niewielki silnik pozwalał na rozpędzenie się do prędkości zaledwie 3,2 km na godzinę. Czy wiesz, że w świetle ultrafioletowym norweski paszport przedstawia zorzę polarną? Czy wiesz, że całkowita powierzchnia Księżyca wynosi około 38 milionów kilometrów kwadratowych? Jest to mniej niż wynosi całkowita powierzchnia Azji, bo około 44,5 milionów kilometrów kwadratowych. Czy wiesz, że najpowszechniejszym pierwiastkiem we wszechświecie jest wodór, drugi jest hel? Czy wiesz, że świnionos malutki to najmniejszy nietoperz i jeden z najmniejszych ssaków na świecie? Długość jego ciała to około 3 cm, a masa to zaledwie kilka gramów. Czy wiesz, że ciśnienie wywierane na człowieka będącego 10 metrów pod powierzchnią wody jest dwa razy większe niż ciśnienie na lądzie? Ciśnienie panujące w Rowie Mariańskim, najgłębszym miejscu na Ziemi, jest ponad 1000 razy większe. Takie ciśnienie jest w stanie zgnieść samochód do postaci malutkiego, płaskiego klocka. Czy wiesz, że przeciętna piłka do futbolu waży od 0,04 kg do 400 dekagramów?